Nazwisko? No, Tracz Stanisław.
My jesteśmy ze szkoły sto dwadzieścia osiem, chcieliśmy się zapytać, czym, czym tutaj się pan zajmuje?
Tutaj moja rola jest członek komitetu osiedlowego, członek komisji do, już wam powiem, komisji, członek Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego. Tu zajmujemy się wszystkimi sprawami, jakie są, jakie przychodzą do osiedla, do na osiedle, do komitetu osiedlowego, skargi, skargi i załatwienie spraw z porządkiem publicznym, załatwienie z chuligaństwem, sprawy patologii społecznej, no i w ogóle inne sprawy, które, które tutaj i się załatwia w czynie społecznym i czyn społeczny, można by tak nazwać, ale w ogóle sprawy, o, chodzi o porządek publiczny.
Na osiedlu. Także jest to praca całkowicie społeczna, tak?
To nie jest praca społeczna. Tu jest, w tej pracy jest dużo członków komisji, jest komendant Orma, jest jego... Robimy tą robotę z wydziałem, z milicją. No.
Także jest to robota nie tylko taka porządkowa, ale też kryminalna.
To są może te... Urząd dzielnicowy już ma dzielnicowy tutaj w swoich rękach, a tu wyłącznie chodzi na osiedlu o spokój, bezpieczeństwo mieszkańców.
A w jaki sposób mogła pan, w pana pracy, w ogóle w pracy Komitetu Osiedlowego pomóc młodzież?
O, tu młodzież dużo ma, tu pole ma po młodzież do popisu i do pracy. Jeśli chcą tylko współpracować z nami, to bardzo chętnie. No po prostu przychodzić do komitetu, przychodzić do, do komendanta, wnioski wstawiać i jakieś uwagi, gdzie coś tylko zauważycie, jakieś niedoko...
Prze- przedstawiać problemy.
Przez telefon można, można. I zawsze tu z nami i tu pracujemy trzy razy w tygodniu.
Mhm.
Wtorki, czwartki i piątki. I tu stale są dyżury tych członków komisji.
A jakie są warunki pana pracy, w ogóle pracy wszystkich członków?
No warunki, no jak warunki są świetne, bo no, trzyma się dyżury, chodzi się.
Moje nazwisko jest Waligóra Włodzimierz.
Lesson eight.
Jestem zastępcą przewodniczącego Komisji Gospodarki Komunalnej, Mieszkaniowej i Czynów Społecznych. Praca nasza polega na tym, że przede wszystkim chodzi o e, zabezpieczenie ulic, żeby ulice były wszystkie na naszym osiedlu e, dobrze wykonane przez pracowników urzędów dzielnicowych, żeby ulice były posprzątane, żeby, do, żeby było czysto, żeby dozorcy porządki trzymali na osiedlu, tak w blokach, jak i poza e, blokami.
Czysto było.
Poza tym e, jest komisja nasza, zajmuje się tak tutaj, a przede wszystkim chodzi tutaj nam teraz o załatwienie sprawy e, z, z przejściem tutaj tym dla pieszych i przedłużenie tej e, trasy na drugą stronę, na Mogilskiej, tutaj, bo tutaj jest dużo wypadków. Druga rzecz, nasza komisja zajmuje się czynami społecznymi. I tutaj by trzeba
Studio.